Jaki jest mój Kraków? Mój Kraków to Wawel, Sukiennice, urokliwe zaułki, to historia, tradycja i wspaniali ludzie. Mój Kraków to... Serio? Nie będę wam pokazywał, jaki jest Kraków, przecież tu mieszkacie i to wiecie. Dlatego chciałbym porozmawiać o konkretach i powiedzieć wam, jak chciałbym, żeby Kraków wyglądał w przyszłości. Czas start. Wzmocnię rolę architekta miasta jako rzecznika interesów mieszkańców. Stworzymy lokalne przestrzenie o charakterze handlowym, społecznym i kulturalnym z wygodnym dostępem do transportu publicznego. Jeżeli mowa o komunikacji publicznej, to w tym temacie jest wiele do zrobienia. Dlatego niezwłocznie przystąpimy do budowy tuneli pod centrum. Na metra. Wiemy, jak pozyskać środki na tą inwestycję. Otworzymy również nowe przystanki kolejowe oraz szybką kolej aglomeracyjną z prawdziwego zdarzenia. Rozbudujemy również sieć komunikacji publicznej, tak by od dwa tysiące dwudziestego ósmego roku każdy mieszkaniec Krakowa miał nie dalej niż pięćset metrów do najbliższego przystanku komunikacji miejskiej. Nie marnujmy czasu, chodźcie ze mną. Zmienimy nasze miasto wspólnie, bo działamy z sercem dla Krakowa.